Oddzielną wzmiankę należy poświęcić sprawie praktycznej nauki zawodu. Zmniejszona ilość uczniów w klasie pierwszej do dwudziestu pięciu podyktowana była nową formą szkolenia praktycznego.
Było to mianowicie nauczanie frontalne, polegające na tym, że nauczyciel prowadził jednolite zajęcia ze wszystkimi uczniami danej klasy równocześnie. Nauczyciel zawodu miał urządzony stół ślusarski na podwyższeniu i prowadząc instruktaż demonstrował wykonanie pracy przy swym stole. W czasie nauki nauczyciel z łatwością poznawał tempo pracy poszczególnych uczniów, a uczniowie mogli wzajemnie obserwować wyniki swej pracy. Ta forma pracy z uczniami miała swych zwolenników i przeciwników, ale liczba uczniów w klasie nie mogła przekroczyć dwudziestu pięciu. Obecny rok szkolny przyniósł zmiany w internacie. Zajmowane dotychczas trzy odległe od siebie budynki nie sprzyjały właściwemu wychowaniu, gdyż wychowawcy nie mogli należycie dopilnować uczniów. Dlatego też budynek przy ulicy Królowej Jadwigi trzynaście został zwrócony miastu, a dla internatu pozostawiono dwa budynki, w których w tym roku mieszkało stu dwudziestu trzech uczniów. Zmniejszenie ilości uczniów przyczyniło się do podniesienia poziomu sanitarnego, wychowawczego i estetycznego internatu. W bieżącym roku szkolnym złożyło egzamin kwalifikacyjny stu siedemdziesięciu dwóch uczniów, w tym czternaście dziewcząt.
W czerwcu urządzono wycieczkę dla uczniów do Zakopanego.